Wprowadzone przepisy dotyczące realizacji zajęć szkolnych w formie pracy zdalnej dają bardzo szeroką możliwość realizowania przez nauczycieli zajęć z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość, w tym również z wykorzystaniem środków komunikacji elektronicznej. Muszę zwrócić uwagę, że pozostawiają szkołom bardzo dużą swobodę odnośnie wyboru właściwego narzędzia przy uwzględnieniu wszystkich aspektów związanych z możliwościami placówki, nauczycieli, no a przede wszystkim biorąc pod uwagę możliwości techniczne i organizacyjne rodziców i uczniów. Do najważniejszych obowiązków dyrektora należy poinformowanie nauczycieli, rodziców i uczniów o sposobie realizacji nauki zdalnej. To jest bardzo ważne, żeby informacja ta była przekazana w sposób prosty, zrozumiały. Nie każdy rodzic jest ekspertem technologii informacyjno-komunikacyjnej. Dyrektor powinien też zapewnić narzędzia, które umożliwią nauczycielom prowadzenie zajęć zdalnych oraz bezpieczną komunikację z uczniami i rodzicami. No i powinien dokonać również analizy zagrożeń ze szczególnym uwzględnieniem nakierowanym na bezpieczeństwo danych oraz na zapewnienie odpowiednich gwarancji praw osób, których te dane dotyczą. A zatem obowiązkiem dyrektora będzie zabezpieczenie danych przez zastosowanie odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, aby dane te nie były udostępniane osobom nieupoważnionym oraz żeby nie uległy zniszczeniu, zmodyfikowaniu czy też utracie. No takie przykładowe środki służące zabezpieczeniu danych to na pewno pseudoanonimizacja, anonimizacja czy szyfrowanie danych. Dyrektor powinien również rozważyć, że w razie wykonywania obowiązków służbowych przez nauczycieli poza szkołą istniała możliwość odpowiedniego zabezpieczenia danych osobowych, uwzględniając oczywiście stopień ryzyka naruszenia ochrony danych osobowych. I tutaj powinien wdrożyć odpowiednie środki, które będą minimalizowały to ryzyko lub wręcz całkowicie je eliminowały. Warto tutaj pamiętać przede wszystkim o to, aby umożliwić nauczycielowi, który nie ma właściwych warunków do pracy zdalnej, korzystanie na przykład ze sprzętu, który znajduje się w szkole. No, dyrektor powinien również zabronić nauczycielom używania przez nich prywatnych adresów poczty elektronicznej do kontaktu z uczniami lub ich rodzicami. I tutaj rekomendowane jest, by nauczyciele do korespondencji mailowej z uczniami korzystali ze służbowej poczty mailowej, ale to też nie zwalnia ich z obowiązku odpowiedniego zabezpieczenia danych, które są udostępniane w tych przesyłanych wiadomościach. Pamiętajmy, że szkoła może wymagać od ucznia lub rodzica podania danych do założenia konta w systemie zdalnego nauczania, ale tylko w zakresie niezbędnym do tego, aby to konto założyć. Nie należy jednak przy takiej okazji gromadzić nadmiarowych bądź służących realizacji innych celów danych. Nauczyciele również przetwarzają dane osobowe. Nauczyciel może przetwarzać takie dane osobowe uczniów i ich rodziców, ale pamiętajmy, że tylko w celach związanych z wykonywaniem swoich obowiązków służbowych. Dlatego nauczyciel musi pamiętać o bezpiecznym korzystaniu z komputerów i innych urządzeń, zarówno wtedy, gdy otrzymał takie urządzenie ze szkoły, czyli zapewnił mu je dyrektor szkoły, jak i również wtedy, kiedy korzysta z własnego urządzenia. Pamiętajmy, że RODO nie zabrania wykorzystywania przez nauczyciela prywatnego komputera, tabletu czy telefonu do przetwarzania danych osobowych w związku ze zdalnym prowadzeniem zajęć. Urządzenia te muszą jednak być odpowiednio zabezpieczone, a nauczyciel powinien postępować zgodnie z polityką lub inną procedurą prowadzoną w zakresie ochrony danych osobowych w szkole. Jeżeli nauczyciel używa własnego urządzenia, powinien samodzielnie spełnić podstawowe wymogi bezpieczeństwa. Przede wszystkim musi sprawdzić, czy wykorzystywane urządzenie ma aktualny system operacyjny. Musi sprawdzić, czy używane są na nim programy, w szczególności programy antywirusowe i czy są one na bieżąco aktualizowane. To jest bardzo istotne, żeby te programy były na bieżąco aktualizowane. Należy też bardzo rozważnie instalować na swoich urządzeniach oprogramowanie i należy pobierać je tylko i wyłącznie z wiarygodnych źródeł, a najlepszym źródłem będzie z całą pewnością strona producenta danego oprogramowania. Przechowując dane na sprzęcie, do którego mogą mieć dostęp inne osoby, a tak się często zdarza, jeżeli nauczyciel pracuje w warunkach domowych, należy używać mocnych haseł dostępowych, a przed odejściem od stanowiska pracy urządzenie powinno zostać zablokowane. Zalecane jest także przez Urząd Ochrony Danych Osobowych skonfigurowanie automatycznego blokowania komputera po pewnym czasie bezczynności, a także założenie odrębnych kont użytkowników w sytuacji, gdy z jednego urządzenia korzysta w domu kilka osób. Pamiętajmy również, że podczas korzystania z programów lub aplikacji mobilnych należy korzystać z możliwych do zastosowania w tych aplikacjach mechanizmów ochrony prywatności użytkowników.
Jeśli użycie jakiegoś programu wymaga logowania, warto zadbać o bardzo silne hasło dostępu, a dodatkowo chronić je przed utratą czy dostępem osób nieuprawnionych. Pamiętajmy też, że gdy dane przechowywane są na urządzeniach przenośnych, na przykład no, mam tutaj na myśli pamięć U S B, muszą być bezwzględnie szyfrowane i chronione hasłem, by zapewnić odpowiednie bezpieczeństwo danych osobowych, w tym także ochronę przed niedozwolonym lub niezgodnym z prawem przetwarzaniem czy przypadkową utratą, zniszczeniem czy uszkodzeniem. W takim podstawowym zakresie komunikację z uczniami, rodzicami zazwyczaj w szkole prowadzi się przez jakieś wdrożone rozwiązania teleinformatyczne, na przykład przez dzienniki elektroniczne. Ale nawet jeżeli taka komunikacja odbywa się przez dziennik elektroniczny, to nauczyciel musi nadal zachować podstawowe zasady bezpieczeństwa przy zdalnym łączeniu się z dziennikiem elektronicznym ze swojego urządzenia w domu. Pamiętajmy też, że prowadzenie zajęć zdalnych może wymagać korzystania przez nauczyciela z poczty elektronicznej do kontaktu z uczniami lub rodzicami. I nauczyciel powinien prowadzić taką korespondencję ze służbowej skrzynki pocztowej, którą powinna zapewnić mu szkoła. Jeżeli szkoła nie zapewniła nauczycielom służbowych skrzynek poczty elektronicznej, to jeżeli wykorzystują oni do celów służbowych prywatną skrzynkę mailową, muszą bezwzględnie pamiętać, aby korzystać w niej w sposób bardzo rozważny i bezpieczny. Szczególną uwagę nauczyciel musi zwrócić na zabezpieczenie danych osobowych udostępnianych w przesyłanych wiadomościach. Zawsze przed wysłaniem wiadomości należy upewnić się, czy niezbędne jest wysłanie danych osobowych oraz, że, oraz czy wysyłamy ją do właściwego adresata. Sprawdźmy ponadto, czy w nazwie adresu mailowego nie ma na przykład przestawionych czy pominiętych znaków, tak aby nie wysyłać takiej wiadomości do osób, które nie są upoważnione do jej otrzymania. Nauczyciele często korzystają z wysyłania korespondencji zbiorczej. Jeżeli tak robimy, to pamiętajmy, żeby skorzystać z opcji U D W, ukryte do wiadomości. Dzięki skorzystaniu z tej opcji odbiorcy wiadomości nie będą widzieć wzajemnie swoich adresów mailowych. Nauczyciel powinien wykorzystywać w zdalnym prowadzeniu zajęć tylko te platformy edukacyjne, czy tylko te narzędzia e-learningowe, które zostały wdrożone w szkole. Można oczekiwać, że w takiej sytuacji prowadzenie na nich zajęć będzie po prostu bezpieczne. Zatem powinien przestrzegać przyjętych przez szkołę instrukcji i procedur dotyczących ochrony danych osobowych, ale musi też zachować podstawowe zasady bezpieczeństwa przy zdalnym łączeniu się z taką platformą wdrożoną w szkole ze swojego urządzenia w domu. Szkoła powinna samodzielnie wdrożyć wybraną spośród dostępnych metod i technik kształcenia na odległość jedną metodę czy jedną technikę, która będzie najbardziej adekwatna do pracy tej, tej szkoły, ale nauczyciele absolutnie nie powinni sami decydować o korzystaniu z konkretnych rozwiązań, na przykład prowadzeniu lekcji za pomocą różnych komunikatorów, wideonarzędzi, czy nawet, jak czasami się zdarza, platform gier. Biorąc pod uwagę nawet nadzwyczajną sytuację, w jakiej jesteśmy, należy unikać tego typu narzędzi, które nie zapewniają właściwej ochrony danych osobowych. Należy też pamiętać, że za przetwarzanie danych uczniów przy wykorzystaniu narzędzi wdrożonych samodzielnie przez nauczyciela zawsze odpowiedzialność ponosi szkoła. Dlatego też przyjmowanie określonego rozwiązania powinno się odbywać w uzgodnieniu z dyrektorem szkoły, który musi mieć świadomość, jakie narzędzia są wykorzystywane do prowadzenia zdalnej edukacji w szkole lub wyznaczonym przez niego koordynatorem pracy w szkole. Bo takie rozwiązanie powinno zapewnić ochronę danych osobowych. Zgodnie z zaleceniami Urzędu Ochrony Danych Osobowych zawsze przy wyborze aplikacji lub innych narzędzi wykorzystywanych do zdalnej edukacji bądź komunikacji z uczniami należy zastanowić się, czy jest niezbędne, aby przetwarzały one dane osobowe. Trzeba sprawdzić, czy można na przykład zminimalizować ich zakres, bądź tylko wykorzystać na przykład pseudonimy, na przykład pierwszą literę imienia i tak dalej. Należy sprawdzić też zasady świadczenia usługi i zasady przetwarzania danych przez usługodawcę, czyli należy sprawdzić jego politykę prywatności. Urząd Ochrony Danych Osobowych wprost zaleca, aby na ogólnie dostępnych portalach czy stronach internetowych nauczyciel jedynie publikował materiały edukacyjne, natomiast absolutnie nie przetwarzał danych osobowych uczniów lub em, rodziców. Urząd Ochrony Danych Osobowych zaleca stosowanie środków bezpieczeństwa, które mają zapewnić ochronę danych osobowych. Przede wszystkim zaleca bieżącą aktualizację systemów operacyjnych, programów antywirusowych. Zaleca pobieranie oprogramowania wyłącznie ze źródeł producentów. Zaleca, aby hasła zapisywać w miejscach dobrze zabezpieczonych, broń Boże nie na luźnych kartkach, żeby używać różnych haseł do różnych systemów informatycznych. Urząd Ochrony Danych Osobowych również zaleca, aby hasła miały wysoki stopień złożoności, aby nie były proste. Zaleca wykonywanie kopii zapasowych, szyfrowania danych, szyfrowania dysków twardych i zaleca to, o czym też mówiłem, blokowanie komputera czy tableta w momencie, kiedy od niego odchodzimy. Pamiętajmy, że dodatkowo szkoła powinna poinformować nauczycieli, rodziców i uczniów o sposobie realizacji nauki zdalnej. Również powinna poinformować ich, z jakich narzędzi lub usług świadczonych przez podmioty zewnętrzne będzie korzystała w trakcie tego nauczania. Powinna również zastosować daleko idące środki bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o ochronę danych osobowych. Bardzo często się zdarza, że uczniowie nagrywają lekcje, które są prowadzone przez nauczycieli. I pojawia się pytanie, czy jest to zgodne z prawem, jeżeli chodzi o prawo autorskie, jak i ochronę wizerunku nauczyciela. W obydwu przypadkach odpowiedź jest twierdząca. Należy bardzo wyraźnie tutaj zauważyć jedną kwestię, że o ile uczeń może nagrywać lekcję, którą prowadzi nauczyciel, to tylko i wyłącznie na własne potrzeby. Nie może jednak przekazywać tej lekcji dalej, czyli nie może na przykład tych zajęć publikować w internecie. I trzeba to bardzo wyraźnie tutaj też uczniom powiedzieć. Wizerunek nauczyciela jest chroniony, więc nie można go wykorzystywać bezkarnie w, inter- w internecie, również jak się czasami niestety zdarza do celów prześmiewczych. Zatem wykorzystywanie wizerunku nauczyciela, nie samo nagrywanie, tylko rozpowszechnianie, jest chronione na mocy prawa ochrony wizerunku i ochrony dóbr osobistych. Zatem jeśli wizerunek nauczyciela będzie wykorzystany w sposób, na który nie została wyrażona zgoda nauczyciela, nauczyciel może dochodzić roszczeń na przykład na podstawie artykułu osiemdziesiątego pierwszego ustawy o prawie autorskim, jak i również artykułu dwudziestego czwartego prawa cywilnego, jeśli to rozpowszechnianie będzie tutaj bezprawne. Ale z całą pewnością nie możemy zabronić nagrywania lekcji. Warto natomiast uświadomić uczniom na pewną różnicę między samym nagrywaniem a rozpowszechnianiem wizerunku i warto uświadomić rodzicom i uczniom, że wyrażamy zgodę na nagrywanie, ale absolutnie nie wyrażamy, jeżeli mamy takie życzenie, zgody na rozpowszechnianie tego, tego nagrania. Pamiętajmy również, że często się zdarza, że nauczyciele wysyłają materiały za pośrednictwem komunikatorów internetowych, na przykład typu Messenger. Pamiętajmy, że należy tutaj wprowadzić odpowiednie środki bezpieczeństwa, czyli ustalić zasady korzystania z prywatnych komputerów przez nauczycieli, to jest raz. Ale również proszę zwrócić uwagę, że uwzględniając charakter, zakres, kontekst i cele przetwarzania danych osobowych, a także ryzyko naruszenia praw i wolności osób fizycznych, administrator wdraża odpowiednie środki techniczne, aby wszystko odbywało się zgodnie z RODO. Administratorem danych jest szkoła, w jej imieniu występuje tutaj dyrektor, czyli on decyduje o tym, jakie środki bezpieczeństwa należy tutaj wdrożyć. Co jest bardzo ważne, jeżeli korzystamy z różnego rodzaju komunikatorów, pamiętajmy o tym, aby sprawdzić, czy te dane nie są przekazywane poza europejski obszar gospodarczy. Zatem jeżeli w polityce prywatności właściciela danego komunikatora nie mamy takiej informacji, że jest on zabezpieczony i nie przekazuje poza europejski obszar gospodarczy, czyli E O G, danych z tego komunikatora, możemy korzystać. No, w przypadku dużych takich gigantów dostawców oprogramowania jak Microsoft czy Google, one biorą udział w programie Tarcza Prywatności i nie przekazują danych poza europejski obszar gospodarczy. W przypadku pozostałych innych dostawców należy bezwzględnie to sprawdzić i, i zweryfikować, czy faktycznie tak się właśnie dzieje. Proszę zwrócić uwagę, że korzystanie z kształcenia na odległość dodatkowo nakłada nowe obowiązki na nauczycieli, jeżeli chodzi o ochronę danych osobowych. Postępujmy bardzo rozważnie i starajmy się przestrzegać prawa i przestrzegać rozwiązań, które są wdrożone i akceptowane w naszych szkołach i placówkach.